Kochani, witajcie w pierwszym wiosennym vlogu w tym roku na naszym kanale. <laughs> Jest dzisiaj przepiękna pogoda i korzystamy z ostatnich dni Mustanga, że mamy tego Mustanga. Trzeba trochę się nacieszyć pogodą ka- w cabrio. Trochę jest mi teraz żal.
Mhm. Teraz ci jest żal nagle.
Teraz jest mi trochę żal, ale no trudno. No, są rzeczy ważne i ważniejsze.
Wiesz co, akurat dzwoni pan, który ma tu cabrio przejąć, więc odbiorę.
<laughs> To jest to, co brzuchatki lubią najbardziej.
Brzuchatki?
Brzuchatki!
<laughs>
Brzuchatki. Mamusia z córeczką e, miały straszną ochotę na naleśnika i tatuś zabrał.
A tatuś nie bardzo miał, ej, zimny taki.
Bo suchutki to wystygł.
I taki ciem, ciem, cienki.
Nie smakuje.
Nie, ja myślałem, że to będzie podobne jak babci.
A ja bym sobie zjadła takiego babcinego naleśnika, trzeba poprosić ją, żeby nam e, zrobiła. Musimy jechać. Co ty na to?
No, musimy. Ponczuś zadowolony. Kuci, kuci. <laughs>
Mhm.
Dobre.
Mhm.
Ja spróbowałem i mi to jakoś tak za bardzo nie podeszło.
Mm.
Ja ogólnie za słodkim już tak nie jestem.
On się nie zna.
Ledwo zaczęła się wiosna. No i Weronika oczywiście już wariuje. Znaczy się wariuje. Nie, że wariuje, ale już ma fogla na punkcie kwiatków oczywiście. Także czeka nas w domu teraz pewnie wielkie przesadzanie, sadzenie, e, doniczki, pełno ziemi. No bo to nigdy się dobrze nie kończy. I teraz jeszcze godzinami będzie wybierała. Aha. Weroniczka w swoim świecie. <laughs> Ale niech ma dziewczynka coś od życia, nie?
Dolnej, nie mieszaj mi tych kolorów. Staw tam do tej dolnej kuwety, tam jest woda.
Kłótnie jeszcze tutaj jakieś się dzieją. Mhm. I gdzie to włożysz?
Na kolano. Ła, ła, ła. O.
I co z tym, i co z tym zrobisz?
Zobaczcie. Na balkonik będziemy, bo w ogóle będziemy sprzątać balkonik, kochani. Nie wiem, czy ty wiesz, ciebie czeka.
Mm, właśnie się dowiedziałem.
<laughs> Jedziemy teraz do domku. I do paczkomatu, bo przyszła do mnie paczka.
Wercia jak dostanie kwiatki, to od razu zadowolona.
No jestem po prostu szczęśliwa.
Mała rzecz, a jak cieszy.
Tak, naprawdę. Zresztą ja w ogóle lubię kupować właśnie u takich...
Ale ładne są, ej, powiem ci no.
No.
Ej, naprawdę ładne.
No.
Masz gust.
Dziękuję. Aż wstyd pokazywać, ale co tam? Co tam pokażę wam. Patrzcie, <laughs> jaki syf.
Ja pierdziu, widzicie to, co tutaj w ogóle się zadziało? O, tutaj kilka kwiatków przesadziłam, ale, ale to... Kochanie, powiem ci, że będziesz miał sprzątanie.
Czemu?
No przyjdziesz, to zobaczysz. <laughs>
Co? Są doniczki, syf.
Sprzątasz, nie?
<laughs> Nie.
Tak.
<laughs> Nie. Jakie te poduszki są uwalone. Co to jest? Tu. Nie wiem tej.
To nie ja, to pogoda.
Mhm.
Poduszki wypiorę, ale ogarniesz mi tutaj to?
Ale jak?
No jak, no posprzątać trzeba, nie?
To? Jakie zielone.
No.
Ale to ja mam ci jeszcze czyścić te, te, te doniczki?
No.
Ja, ja. <laughs> To ja mam lepszy pomysł.
Nie.
Wyrzucimy to wszystko i balkon będzie po prostu czysty, bez żadnych tych.
Tak. Chodzi bardziej o to, żeby po prostu to pozamiatać, to do Margonina weźmiemy. Ale ja nie mogę niestety nic dźwigać, więc... Yy... O, i weźmiemy jeszcze te lampiony do Margonina. Musisz mi je spakować. Ja tam je umyję w ogródku, jak jest ładna pogoda i przemaluję. Teraz yy, szybciutko, bo przyszła do mnie paczka i chciałabym wam ją bardzo pokazać. Chodźcie. W ramach współpracy dostałam taki sprzęcior. Jest to Neno Camino, podwójny, trójfazowy, bezprzewodowy laktator elektryczny, elektroniczny, elektroniczny. Bardzo ładne pudełko.
Czyli ciągnie sam z cyca jak dzidzia.
No chyba tak. Zobaczmy, jak wygląda. Jeju, jak ładnie! Ta, podoba mi się.
To jest, no.
Torebka, to aha, czyli będę mogła sobie podob- przenosić.
Przenosić.
No, słyszałam, że do szpitala dobrze zabrać swój e, laktator, więc sobie ładnie spakuję do mojej torby. O kurde. <laughs>
<laughs>
Dobra, szczerze tego się nie spodziewałam. Znaczy wiedziałam, jak wygląda laktator, ale nigdy na żywo nie widziałam laktatora. Nie wiem, powiem wam tak.
I dwa naraz?
No.
Aha.
Chyba tak. Dobrze. Dobrze, mówiąc, dostałam laktator. <laughs> Muszę ogarnąć ten sprzęcior. Oprócz tego kamerka, czyli e, niania elektryczna, czy elektroniczna się mówi.
Elektroniczna, Weroniko.
I ona jest super, bo tutaj widzę, że nawet ma e, takie opcje jak pioseneczki.
Tak?
No, ale subcio.
O, tatuś nie będzie musiał śpiewać.
Nie, no właśnie musisz śpiewać.
<laughs>
Każę Maxowi śpiewać, żeby nasze dziecko się rozwijało muzycznie.
Zobaczcie, tak to się prezentuje. Ej, ale spoko jest ta kamerka. Bardzo się cieszę, bo to jest przydatna rzecz. Też jest funkcja taka, że właśnie mogę do dzieciątka y, mówić, więc będziesz mógł śpiewać <laughs> z daleka. Super. I mamy kolektor na mleko. Nie wiem do końca, jak tego się używa. Tak samo zresztą jak z tym e, laktatorem, ale sobie pomyślałam, że od czego mam położną i lekcję z laktacji. Pomyślałam, że wykorzystując okazję zaproszę Karolinę, moją położną, która wytłumaczy mi, jak się w ogóle obsługiwać tym laktatorem, bo szczerze powiedziawszy, no zresztą sami widzieliście, jak ja otworzyłam tą paczkę, to sobie myślę, o kurde, nie? Co to za sprzęcior, jak ja mam tym w ogóle się obsługiwać? Więc e, jakbyś mogła wytłumaczyć mi w ogóle po co to, czy to jest konieczne i jak się tego używa, byłoby super.
<laughs> Okej, z wielką przyjemnością. A więc laktator to jest sprzęt, który uważam, że powinna mieć każda przyszła mama, jeżeli planuje karmić piersią. I on jest potrzebny w wielu sytuacjach i nawet proponuję go wziąć ze sobą do szpitala. Można sobie kupić laktator na dwie piersi, tak jak Ty tutaj masz, można kupić na jedną pierś, można kupić elektryczny i można kupić ręczny. Także tyle mamy do y, wyboru. Jeśli chodzi o skuteczność laktatora, najlepiej konsultować to właśnie ze swoją położną, czy z osobą, która jest specjalistką w laktacji, na przykład konsultant laktacyjny, czy doradca laktacyjny, bądź edukator laktacyjny i położna, tak jak na przykład ja.
Ale to się, tak przerwę, tak to się spotyka z takim doradcą laktacyjnym jeszcze w ciąży czy po ciąży?
Najlepiej jeszcze w ciąży, z uwagi na to, że ważna jest tutaj ocena też brodawki na piersiach i dobranie odpowiedniego rozmiaru lejka.
Mhm. A.
Tak, to jest ważne, żeby on był dostosowany do Twojej brodawki, nie?
Mhm.
E, tutaj mamy laktator podwójny na dwie piersi i elektryczny. E, jest to duży komfort, nie konieczność. Konieczność laktatora podwójnego jest wtedy, kiedy mama idzie do pracy zaraz po porodzie albo krótko po porodzie, albo kiedy musi stymulować obydwie piersi naraz, albo yy, na przykład musi odciągać z obydwu piersi naraz i gromadzić, czy wraca na studia.
Mhm.
Yy, laktator elektryczny jest zawsze bardziej komfortowy, ale jeśli nie ma konieczności właśnie takich, o których wymieniłam przed chwilą, to można kupić sobie pojedynczy. Ty masz podwójny, więc masz full wypas, pełen komfort, nie? <laughs> I teraz tak, kiedy my używamy laktatora i do czego on nam będzie potrzebny? Będzie potrzebny na pewno, więc każda kobieta planująca karmić laktator powinna sobie zakupić.
Przed porodem możesz go stosować jako naturalna stymulacja do porodu, czyli e, tak, przed porodem nie, dwa tygodnie przed porodem, od trzydziestego ósmego tygodnia albo po czterdziestym tygodniu, jak będziesz planowała naturalne metody indukcji porodu, to laktatorem można stymulować sobie brodawki, żeby wywołać skurcze.
Już teraz? I coś, po, coś poleci?
Może coś polecieć, dlatego że już, tak jak rozmawiałyśmy na lekcji, e, mleczko produkuje się w czasie ciąży, nie?
Kasia, no bo już... I co z tym mleczkiem? Szkoda tego mleczka.
E, można je wypić, można posmarować sobie zmiany na e, ciele, ustach czy, czy dłoniach. E, można zamrozić i zostawić dla dziecka.
Aha.
Nie? Dalej do szpitala bierzemy, ponieważ mogą zdarzyć się sytuacje takie, że będziesz na przykład odseparowana od dziecka, nie?
Mhm.
E, to jest trudna sytuacja. Laktator wtedy ma wspomóc w rozwoju procesu laktacji, żeby odciągać mleczko dla dziecka. Dalej poród cięciem cesarskim. Po cięciu cesarskim ze względu na przyjęcie leków znieczulających Ciebie do operacji, laktogeneza może się opóźniać.
Mhm.
Proces laktacyjny może się rozwijać troszeczkę później. Niekoniecznie jest to regułą, nie zawsze tak się dzieje, ale laktator potrzebny wtedy będzie, żeby stymulować też bardzo regularnie, nie?
Mhm.
Następnie, kiedy jeszcze, kiedy chcemy dokarmić dziecko, czyli na przykład jesteś właśnie po cięciu cesarskim, mhm. karmisz piersią, ale ten proces rozwija się troszeczkę, e, troszeczkę długo, dziecko jest jeszcze malutkie, nie spędza przy piersi tyle czasu, e, albo ma głęboką żółtaczkę, na przykład jest bardzo leniwe, nie wyssie tego mleczka tyle, ile jemu potrzeba, więc wtedy po karmieniu odciągamy i dziecko dokarmiamy sobie z butelki. Jak będziesz chciała pójść na zakupy, do kosmetyczki, do fryzjera, czy gdziekolwiek wyjść i zostawić e, małą z Maxem, no to będziesz chciała mleczko odciągnąć albo rozmrozić, mieć zapas w zamrażalniku i żeby móc podać z butelki, nie?
Mhm. A ile takie mleko może być w zamrażarce?
W temperaturze pokojowej może być cztery godziny, chociaż ostatnio y, y, są takie doniesienia, że nawet do siedmiu ośmiu godzin. E, w lodówce siedemdziesiąt dwie godziny, a w zamrażalniku nawet do trzech miesięcy.
O!
No. Odciągać i gromadzić możesz sobie z całego dnia. Łączymy nagromadzone porcje o takiej samej temperaturze, żeby nie dolewać ciepłego mleka do zimnego z lodówki.
Mhm.
I z całego dnia możesz sobie właśnie do takiego fajnego woreczka, gdzie jest data i wszystko opisane, zgromadzić i zamrozić.
Mhm.
Każdy laktator też ma funkcje połączone, czyli można Nie trzeba przelewać mleczka, tylko można od razu odłączyć go i masz od razu butelkę, nie?
Aha. Mhm.
Także to jest e, fajna sprawa. Jeżeli chodzi o samo e, odciąganie, o nie wymieniłam tutaj jeszcze jednej sytuacji, w nawale mlecznym może być potrzebny w celu odciągania.
Mhm.
E, wtedy rozgrzewamy e, pierś, bo tak, żeby sobie nagromadzić pokarm, to najlepiej po karmieniu, jak kanały mleczne są otwarte, wtedy jest wypływ. Nie przejmuj się tym, że będzie to na przykład tylko dwadzieścia pięć, dziesięć mililitrów czy trzydzieści. Wiadomo, że będzie to mniejsza ilość jak z przepełnionej piersi, nie? Natomiast w nawale mlecznym odciągamy do uczucia ulgi i najlepiej jest wtedy przedtem rozgrzać pierś piętnaście minut termoforkiem, ciepłą pieluszką albo prysznicem.
Mhm.
Wtedy przykładamy laktator w ten sposób, pochylamy się do przodu i odciągamy, nie?
Mhm.
Trzeba ważną rzecz pamiętać, żeby brodawka była scentralizowana tutaj do otworu, nie?
Mhm.
No, także yy, na, w nawale mlecznym najpierw rozgrzewamy pierś przed odciąganiem. Jak chcemy gromadzić pokarm, to jej nie musimy rozgrzewać, a jak odciągamy bez y, stymulacji przez dziecko przedtem, to zawsze warto jest tą pierś rozgrzać, nie?
Mhm.
Co jeszcze tutaj mamy? Taki kolektor pokarmu. Kolektor pokarmu potrzebny jest wtedy, kiedy karmisz na przykład z jednej piersi dziecka, a z drugiej bardzo leci mleko.
Aha.
Szkoda tego mleczka, więc warto sobie zacisnąć tak kolektor w ten sposób. O, zacisnąć go na brodawce i on sobie sam wisi, się trzyma i spływa do niego mleczko. I też możesz sobie w ten sposób nagromadzić. Także to jest bardzo fajna sprawa.
A to tak, a to tak jest, że samo le- może lecieć z drugiej piersi?
Tak, tak. Nawet tak jest, że jak dziecko się obudzi w drugim pokoju, a ty jesteś tutaj, to poleci ci mleczko.
Naprawdę?
Tak.
Bo to przez jakieś emocjonalne pewnie związanie.
Tak, ja tak miałam bardzo często, że jeszcze mój syn nie dał mi znaku, że się obudził, a ja już wiedziałam, bo mi poleciało mleko.
O.
Słodkie to jest.
A to jest więź, kurczę, matki z dzieckiem.
No, to jest słodkie. Także laktator musi być.
I to się ściąga, tak?
Tak, to się zdejmuje, przepraszam, <laughs> bo to jest plastikowa osłonka. Fajnie, że ten laktator jest tutaj taki silikonowy i mięciutki, bo jest przyjazny dla skóry piersi, nie?
Mhm.
Musi być cały uszczelniony na piersi. Nie mogą być jakieś przestrzenie, bo wtedy nie będzie dobrze e, działał, nie?
Mhm.
E, ten laktator jest elektryczny, więc on na pewno będzie miał dwie fazy. Pierwsza faza stymulacji brodawki taka dość szybka i krótka i druga faza stymulacji ssania głębokiego, podobnie jak pracuje noworodek, nie?
Mhm. Aha. Ale teraz nie będziemy tego używać, no bo jeszcze skurcz.
<laughs> Bo to na, na gołej piersi. Widzę, że tutaj ten otwór jest taki optymalny do różnych brodawek i taki najbardziej uniwersalny, taki e, unisex, że tak powiem, że i do małej brodawki, i do dużej, nie?
Mhm. Mhm. Ale to też może być tak, że mogę sobie jeden po prostu zabierać, nie muszę ciągle dwóch.
Tak, tak.
Aha, bo tutaj, że to łączy jakoś.
Tak, tak, że nie musisz dwóch, tylko możesz na przykład jeden, nie?
No, no, no. No, ciekawa jestem, ale pomożesz mi pewnie no, na początku.
No pewnie. <laughs> Pewnie, że tak.
Dobrze. No to w sumie nie wydaje się to takie straszne, chociaż ciekawa jestem tego uczucia. Czy to będzie tak mocno ciągnęło? Wiesz, o co chodzi, nie? Czy będzie bolała ta brodawka, czy to będzie taki luzik?
Mhm, mhm, mhm. Brodawka boli wtedy, kiedy lejek jest za mały i kiedy brodawka nie jest scentralizowana do dziurki lejka.
Mhm. Aha.
No, wtedy boli, nie? Jeżeli boli, to znaczy, że coś jest nie tak.
Aha, okej.
I trzeba poprawić technikę odciągania, nie? Nie powinno boleć.
Aha, no to, to o technikach będziemy raczej mówić, jak już będę, będzie malutka na świecie i jak ją przystawiać w ogóle do piersi.
Tak, będziemy pozycję sobie y, też na następnym spotkaniu pokazywać, nie?
O. To teraz już będziemy zaczynać y, on, opiekę noworodka.
Tak.
Ale będą teraz fajne filmy, kochani. <laughs> Teraz się zacznie, Max, będziesz mógł się wykazać.
O dzidziusiu. <laughs>
No bo ty masz taką laleczkę, nie?
Tak, taką lalkę, która jest takim fantomem, której leci głowa, ręce i nogi.
I ja będę musiał z tą lalką coś robić?
Tak.
No tak, będziesz się uczył.
Podnosić, przewijać, przekładać na brzuszek, tak.
Na lalce? Ej, no to przynajmniej dobrze, bo ja się zawsze mówię, że boję się, że jak ja chwycę to małe dziecko, jak to takie małe i się no...
Malutkie, no. No ale wiadomo, że to zawsze inaczej lalka, inaczej.
Brata wszystkich dzieci się bałem brać na ręce, nie?
No.
No, nauczymy się takich technik, które właśnie a, pozwolą na to, żeby później się tak obyć z tym dzieckiem, nie?
Mhm.
Najważniejsze są techniki, a samo takie zapoznanie się potem z dzieckiem, no to już jest z czasem, nie?
Mhm, w ten sposób.
Rusza się?
No.
Hm. Halo? W ogóle inny już jest ten brzuch niż wcześniej.
No nie rób tak. O.
No chcę, żeby się...
O.
Tu!
No.
Malutka! Ej, ruszyła się tu! Teraz jak tak zrobiłem. Malutka. Poruszaj się dla tatusia. Malutko. Puk, puk. O! Też się nażarła.
Och.
Tak, kurde, bebzol ci wylazł.
Ty, bo jak ja cię zaraz pociągnę za tego kłaka.
<laughs> Ona lubi na boczku się do tatusia tutaj ładnie ten. Na boczku się do tatusia odzywa. Halo? Dzień dobry, malutka, tu tatuś. Rozmowy ojca z córką. Hmm. No cześć malutka, tutaj tatuś i muszę ci powiedzieć, że pogoda dzisiaj średnia. <laughs> Ale jak się urodzisz, to będzie ładna, bo wtedy jak będziemy chodzili na spacerek, to wiesz, to akurat się urodzisz no w czerwcu, chyba że będziesz majową dziewczynką. A tu już i tak będzie ładnie. Przybij piątkę. Chyba nie przybije.